Z czym Wam się kojarzy Australia? Czy kiedykolwiek chcielibyście tam pojechać i czy w ogóle cokolwiek wiecie o Australii? Jeżeli nie, albo tak, i jest to niewiele, mam dla Was książkę od wydawnictwa Dowody Agnieszki Burton, Ozland, Przestrzenie z wszystkim, opowiadająca właśnie o Australii. Ale no właśnie, czego można by się było spodziewać po książce o Australii? Można byłoby się spodziewać, że będzie opowiadała o kulturze, o zabytkach, o nie wiem, o tym, jak wygląda polityka w Australii, ale nie. Autorka skupia się tutaj zupełnie na czymś innym, więc nie pokazuje Australii jako państwa, nie pokazuje Australii jako e, pewnego rodzaju kultury, która teraz tam jest. Bardziej skupia się na pierwszych narodach, na aborygenach, na tym, co doprowadziło do tego, że było tyle rzezi, że rasizm jest tam dalej bardzo wyraźny, że w dniu ustanowienia Australii, ustanowienia przez białych Australii, na ulicę wychodzą protestujący ludzie z pierwszych narodów, aborygeni i współpracownicy, ludzie wspierający. Autorka kreśli przed nami obraz e, przestrzeni, która została zniszczona przez białego człowieka. Pokazuje nam, jakie mechanizmy powodowały tym, że ludzie chcieli tam się osiedlać i chcieli zabierać ziemię pierwszym narodom, jak je spychali, jak je odczłowieczali. Też pokazuje, jak w tamtym czasie na przykład wywożono kości aborygenów, ale też, i to bardzo, bardzo mnie zszokowało, a w zasadzie nie było też kilka takich fragmentów, w których na przykład e, okazuje się, że mieliśmy bardzo duży wkład, jeżeli chodzi w, w Australię, no chociażby góra, e, Góra Kościuszki, Mount Kościuszko, no to też jest nazwana przez e, Polaka. E, natomiast e, wielu Polaków, którzy tam się znajdowali, chociażby, no właśnie, próbuję znaleźć, bo sobie gdzieś zapisałem, e, a nie za bardzo wiem, w którym miejscu. O, właśnie, jednym z pierwszych obrońców aborygenów był Polak Paweł Edmund Strzelecki. To on nazwał Górę Kościuszki. Twierdził, że wszyscy ludzie należą, jakby trzeba ich traktować na równi i wszyscy są jednością, więc był jednym z pierwszych ludzi, którzy wstawiali się za aborygenami, no ale wiadomo, był Polakiem, był człowiekiem z zewnątrz, więc jego historia wcale się nie skończyła dobrze. Ważna data w W tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku zostaje wprowadzony Victorian Aborigines Protection Act i dodatek Half Castle Act w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym, które pozwalały odbierać dzieci aborygeńskie z domieszką białej krwi, aby asymilować się z kolonialnym społeczeństwem. Asymilacja, mimo że brzmi ładnie, wcale nie oznaczała, że będą na równi traktowani, ale oznaczała, że będą wychowywani z białymi, ale będą trudnili się tymi gorszymi pracami, czyli nie wiem, sprzątaniem, służeniem i tak dalej, czyli dalej byli traktowani jako gorsi ludzie. Autorka pokazuje, jak to dalej przenika do współczesnej Australii, jak Australijczycy negują fakt w ogóle, że coś takiego miało miejsce, że jest rasizm. Dla nich jakby nic się nigdy nie wydarzyło. Więc całych, całe pierwsze narody i to, co zrobili im współcześni Australijczycy, duża część e, potrafi negować i o tym właśnie e, też pisze autorka, pokazując, że e, nawet w miejscach, które upamiętniają jakieś wydarzenie, e, zapytanie o rzezie, o masakry w najlepszym wypadku e, spotyka się z milczeniem lub e, z niewiedzą. E, Książka obszerna, duża, autorka porusza bardzo wiele tematów, jakby chciała po prostu zamknąć w jednej książce wszystko, co istotne z pierwszymi narodami. Tu wychodzi niestety przez to jeden minus tej książki. To nie jest mocno zgłębione, to nie jest mocno opisane, udokumentowane przez nią. To są raczej rozmowy z pierwszymi narodami, rozmowy z ludźmi, nakreślenie postaci i nakreślenie problemu, ale tak troszeczkę w sposób powierzchowny. Czy książka warta przeczytania? Tak, jako, jako taki wstęp do poznawania Australii, więc jeżeli macie inne pozycje, a chcielibyście zacząć od czegoś, co wam nakreśli całościowy obraz, ale tak troszkę powierzchownie, to Australia jest świetną pozycją. A jak wiecie coś więcej o Australii, to też was zachęcam do przeczytania, chociażby dlatego, żeby poznać opinię właśnie pierwszych narodów, bo chyba w tej chwili książki o Australii w tym temacie i jakby z tego punktu widzenia nie ma, a ciekawe jest to, że nie napisał to nikt z pierwszych narodów, tylko napisała to polska autorka.